Cześć Wam! Jak wiadomo, odkąd postawiłem na kanale na nowy rodzaj kontentu, który wymaga tak zwanego napracowanka, to częstotliwość filmów nie jest jakoś wybitna, stąd też zrodził się w mojej głowie pomysł, by jeszcze raz w miesiącu dodatkowo raczyć Was tego rodzaju kontentem. Raport gracza to nic innego jak moja chęć podzielenia się z Wami moimi nowymi growymi zdobyczami, też opowiedzieć Wam trochę o tytułach, które udało mi się w ostatnim czasie przejść, czy też jakichkolwiek nowych upgrade'ach sprzętu, czy też nowych takich zakupach, które właśnie ogólnie wchodzą w świat gracza.
W nazwie roboczej.
Zatem, że mamy początek maja, chciałbym Wam zdać raport za kwiecień, a jeżeli ten film całkiem miło się przyjmie i bylibyście chętni na więcej tego rodzaju materiałów, to oczywiście wraz z końcówką maja, za maj pojawi się wtedy też nowy raport. Z najważniejszych informacji i zmian, które teraz miały miejsce, jest fakt, że udało mi się złożyć komputer stacjonarny, więc wymieniam już swojego prawie czteroletniego laptopa z G T X-em dziesięć siedemdziesiąt na stacjonarkę z R T X-em trzydzieści siedemdziesiąt. Był to też moment, kiedy pierwszy raz w życiu, wraz z kumplami co prawda, wkładaliśmy komputer i całkiem fajne doświadczenie. Oczywiście abstrahując od tego, że radiator od procesora przykręciliśmy najpierw o dziewięćdziesiąt stopni w złą stronę. No i oczywiście ten film nagrywam teraz na nowym komputerze i też będę go na nim montował, więc mam nadzieję, że teraz też z montażem będzie iść o wiele wygodniej i sprawniej. A do tej pory z takich lepszych, bardziej wymagających gier testowałem sobie już Warzone'a i Red Dead Redemption dwa i naprawdę obie te dwie gry chodzą świetnie. No i nie mówiąc, że kultura pracy względem mojego laptopa, a teraz tej stacjonarki, to nie była ziemia. W Wielkanoc udało mi się też w końcu zmniejszyć moją kupkę wstydu o trzy tytuły. Przede wszystkim o Zeldę Breath of the Wild, którą naprawdę męczyłem odkąd mam Switcha, a Switcha mam tak naprawdę od początku maja dwa tysiące dwudziestego roku i zrobiłem coś absurdalnie głupiego, bo miałem coś na zasadzie, no spoko, za chwilę skończę grę, zostało mi może jakieś maks dziesięć godzin zabawy, ale nie chcę jej jeszcze kończyć, więc tym magicznym sposobem przestałem nagle w nią grać i rok przeleżała nieruszona. Zero w tym logiki. Na pewno trzeba powiedzieć, że Breath of the Wild jest prawdziwym must have w mojej opinii dla każdego posiadacza Switcha. Świetny R P G, naprawdę inne zupełnie podejście niż do tej pory nam prezentowano w grach. Jedna wielka piaskownica, gdzie sami decydujemy, gdzie idziemy, co w jakiej kolejności robimy, a jeżeli czujemy się na siłach, to tak naprawdę po lokacji startowej możemy już ruszyć na głównego bossa i kończyć grę. Drugi z tytułów to jedna część Mario z kolekcji Mario trzy D All Star, a mianowicie pierwszy Marian w trójwymiarze, czyli Mario sześćdziesiąt cztery. Jak na platformówkę z dziewięćdziesiątego szóstego roku i z czasów tego pierwszego trójwymiaru w grach, to muszę powiedzieć, że naprawdę jest grywalny, idzie się w nim fajnie pobawić. Oczywiście, jeżeli nie liczymy do tego naprawdę beznadziejnej i upierdliwej kamery, ale to jest chyba bolączka wszystkich gier z czasów jednej gałki analogowej, gdzie ta kamera była bardziej statyczna i no nie powiem, że trochę nerwów w tej grze zjadłem. <laughs> Próbując gdzieś doskoczyć, a Marian po prostu nie potrafił. Najważniejsze, że w końcu Peach upiekła mu jego obiecane ciasto, a ja w sumie zacząłem potem grać chwilę jeszcze w Sunshine i kurde, chyba, chyba to jest moja teraz nowa gra na kupce wstydu. I ostatni z tytułów, który udało mi się ukończyć, jest Zelda z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku na tym moim Game and Watchu. I kurde, ta gra jest nawet wciąż grywalna, pomimo że ma ponad trzydzieści pięć lat na karku. Oczywiście już pomijam, że jest to stary rodzaj robienia gier na zasadzie powtórz tę samą czynność dwadzieścia razy, żebyś się nauczył patternu przeciwnika albo gdzie jest ukryte miejsce i wtedy jakoś to pójdzie. Nienawidzę starych gier za to sztuczne wydłużanie czasu, ale pff, takie to były czasy. Więc w sumie z odpaloną mapą pokazującą wszystkie sekrety w grze na mapie i wszystkie ukryte lokacje i itemy, naprawdę grało się nawet mm, całkiem przyjemnie i była to naprawdę całkiem dobra retro przygoda. No i też tak na studiach mi się teraz przytrafiło, że odwołali mi zajęcia. Zajęcia, które powinienem mieć od razu po okienku, no i miałem coś takiego, cześć Ania, nudzi mi się, co mam robić, a moja wspaniałomyślnie dziewczyna zaproponowała mi, żebym się przyszedł do Ceksa. Sklep oczywiście we Wrocławiu z używanymi grami, taka sieciówka brytyjska, w innych większych miastach w Polsce też mają swoje, mm, swoje sklepy. No i oczywiście poszedłem pooglądać, a skończyło się tak, że kupiłem trzy gry. Że tak trochę zaczęliśmy najpierw zgadać o Zeldzie, to Zeldę wam pokażę, jaką kupiłem, mianowicie Zeldę Link's Awakening na Switcha. Jest to remake Link's Awakening z Game Boya z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Też tą gierkę właśnie z dziewięćdziesiątego trzeciego mam na tym Game and Watchu, więc w sumie najpierw chciałbym przejść oryginał, potem będę grał w remake, a tak to spokojnie gra się nie marnuje, bo właśnie moja dziewczyna sobie teraz Zeldę ogrywa i jest to w sumie pierwsza Zelda, z jaką też ma ona styczność, więc całkiem, całkiem dobry początek. Dwa pozostałe tytuły to już są takie trochę tytuły, które kupiłem na zasadzie widziałem dużo memów z tych gier, to one są chyba fajne. I do tej pory moje doświadczenia pokroju hej, ta gra ma fajne memy, to pewnie jest dobra, Metal Gear Rising, są całkiem przyjemne. Zatem pierwsza gra na liście, w którą z chęcią zagram dla memów, to Devil May Cry cztery na PlayStation trzy. Kupiony dosłownie za dwie dyszki, trochę z głupoty, bo był super tani. I dziękuję Ci bardzo, Dominik, za powiedzenie mi, że ta seria gier jest całkiem fajna. I za radę związaną z tym, że jeżeli chciałbym kiedykolwiek ograć wszystkie gry z cyklu, to nie powinienem zaczynać od piątki, bo będzie mi się trudno przestawić do poprzednich części. I jak tak sobie odpaliłem gierkę, to to jest chyba dwa tysiące ósmy rok i ta gra działa w sześćdziesięciu klatkach na PlayStation trzy, więc jest to całkiem miła sprawa. Z książeczką, z innymi pierdołami, więc yy, lubię, lubię mieć kompletne gry. I trzeci z tytułów, a drugi kupiony dla memów, Yakuza zero. Polecana przez innego znajomego na zasadzie hej, Maxor nagrał śmieszny film z Yakuza zero, obejrzyjmy. Musisz zagrać w Yakuza zero. No i od niechcenia poszedłem, zobaczyłem, czy w Ceksie mają jakieś gry na Y i rzeczywiście mieli. Jest to oczywiście jeden z tych tytułów, który świetnie obrazuje absurd japońskiego podejścia do tworzenia gier i który naprawdę uwielbiam. I tą groteskę łączenia naprawdę poważnych tematów razem z totalnymi głupotami i jakimiś zajęciami pobocznymi, a Yakuza jest naprawdę tego pełna. No to co, Stawicz? Musisz wpaść na piwko i ogrywamy Yakuza zero od początku. <laughs> Szczególnie, że są minigierki na dwie osoby, a z chęcią bym kogoś rozpierdzielił w Koi no Disco Queen.
フィーバーしちまうぜ。クール。
Zważywszy też na moje zakupy i sukcesywne powiększanie kolekcji, pomyślałem też, że właśnie chyba powinienem powoli zacząć do Excela sobie <laughs> wszystko spisywać, co kupuję, czy skończyłem, et cetera, et cetera i jakoś zacząć właśnie robić inwentaryzację całej mojej kolekcji. Wiadomo, nie jest ona jakoś wybitnie spora. Wydaje mi się, że pierwszy lepszy YouTube'owy kolekcjoner, który nagrywa podobnego rodzaju materiał, by mnie mógł łatwo zagiąć. Ale kurczę, fajnie mieć to wszystko uporządkowane. Jara mnie myśl na coś takiego. No i też wiele tytułów mam jeszcze do zakupienia, jest w planach, w szczególności H D Collection Metal Gear Solid na PlayStation trójkę. No, niestety żadnego M G S-a nie mieli w tym ceksie we Wrocławiu. Better luck next time. Ale póki co zrobiłem dosyć porządne zakupy, więc nie wiem, kiedy coś nowego kupię. Choć pewnie by w maju wypadało <laughs> choć jedną rzecz, żeby cokolwiek wa-, podzielić się oczywiście z wami. No nic, taki to oto drobny przegląd, moi państwo. Dajcie znać, co sądzicie o tego rodzaju materiałów. Jeżeli bylibyście chętni na coś ponownego, no to oczywiście nowy film pojawi się na początku czerwca. Sami możecie się pochwalić, co tam sobie w ostatnim czasie kupiliście albo skończyliście. Przynajmniej ja z chęcią poczytam i coś tam odpowiem. Trzymajcie się zatem, do zobaczenia, a ja już lecę pracować nad scenariuszem do kolejnego naszego filmu. Do zobaczenia.